Dzień trzeci otwierania boosterków z Destiny Rivals ze smyka. To faktycznie jest z tymi dziwnymi haczykami, które mi oni naklejają, nie wiedzieć po co. Ostatnio byłem na lidze, więc otwierałem też sobie boosterki. Tam miałem lepszy drop niż to, co tutaj leci przez te dwa ostatnie dni. Może ten trzecim dniu się poprawi. Mamy teraz Pineco. Muszelkę fajną, ale ładna ponyta. Scraggy'ego, którego nie miałem, więc spoko. Team Rocket Transfire. Nidoqueen nie miałem, więc też git. Ampharosa miałem. Konfigów też chyba mam dużo bardzo, ale przynajmniej chyba jest deck pod nich. Albo nie wiem, tak przynajmniej na Predisie grali. Może chociaż jakiś przynajmniej holo ten, w sensie trainer. Nie, Fluffy, którego mam na reversie. I może EX chociaż tym razem coś ten tego? Nie.